Sprawozdanie z działalności inwestycyjnej Komisji Rady Gminy. Bardzo proszę. Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Turystyki.
Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Turystyki spotkała się w dniu wczorajszym i tematem posiedzenia było po prostu opracowanie projektów uchwał na dzisiejszą sesję.
Komisja Rewizyjna.
Komisja rewizyjna spotkała się 18 maja 2015 roku.
Proszę.
Tego dnia mieliśmy następujący plan. Kontrola realizacji zaleceń pokontrolnych wydanych w 2014 roku przez instytucje kontrolujące Urząd Gminy i jednostki podległe. To była kontynuacja tematu i uwag do tego tematu nie było. Następnym punktem było rozpatrzenie sprawozdania finansowego, sprawozdania z wykonania budżetu wraz z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej o tym sprawozdaniu oraz opracowanie wniosku w sprawie absolutorium. I Komisja Rewizyjna <clears throat> rozpatrzyła sprawozdanie finansowe, sprawozdanie z wykonania budżetu za 2014 rok wraz z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej o tym sprawozdaniu oraz informacją o stanie mienia jednostki samorządu terytorialnego i stwierdziła, że zrealizowany budżet był w 88% uchwalonego planu dochodów. Wydatki budżetowe wykonano w 87% 78 setnych. Plan wydatków po zmianach, z tego wydatki bieżące były wykonane w 95,35%. Budżet w roku 2014 zamknął się nadwyżką w wysokości 14 964 zł 52 groszy. Wójt gminy Miłki realizował zadania budżetowe, kierując się zasadą celowości, legalności, rzetelności i oszczędności w gospodarowaniu środków publicznych. Regionalna Izba Obrachunkowa w Olsztynie wyraziła pozytywną opinię o tym sprawozdaniu i Komisja Rewizyjna również pozytywnie opiniowała.
Wystąpiła z wnioskiem do Rady o udzielenie absolutorium.
I tak, i wystąpiła z wnioskiem o udzielenie absolutorium dla wójta gminy Miłki.
To wszystko, tak?
Tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Komisja Rozwoju Gospodarczego, Budżetu i Finansów.
Komisja Rozwoju spotkała się wczoraj tak samo i to było opiniowanie materiałów na dzisiejszą sesję, bo tutaj mamy aż prawie 6 punktów naszej komisji i musieliśmy się ustosunkować do To są w szczególności niewielkie poprawki przy zmianie budżetu gminy, wieloletniej prognozie, przejęcia planu, opracowania planu miejscowego w Lipińskich.
Bardzo proszę.
Także ja będę później odczytywał opinie, jakie były zajęcie stanowisko komisji przy poszczególnych punktach, bo nie ma sensu dwa razy powielać tej samej wypowiedzi.
Oczywiście. I wszystko, tak?
Tak.
Dziękuję bardzo. Komisja Socjalna.
Socjalne planowane posiedzenie odbędzie się 29. Temat będzie przygotowanie do sezonu turystycznego.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu kolejnego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Następnym jest również podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2015 rok. Z uwagi, że mamy panią skarbnik, to poprosimy o wyjaśnienie.
Witam Państwa. Podstawową i najbardziej największą zmianą w wieloletniej prognozie finansowej, jak również w zmianach w budżecie gminy jest wprowadzenie kredytu w kwocie 380 961 zł na zakończenie zadania związanego z rewitalizacją Centrum Sportowo-Kulturalnego w Miłkach. Na zakończenie tego zadania potrzebna jest kwota 380 961 zł, przy czym w tym roku zostaną zwrócone jeszcze środki z Urzędu Marszałkowskiego na ten projekt w kwocie 117 393 zł. Także my, zaciągając ten kredyt, już w tym roku w tej części go spłacimy. Zostanie nam do spłaty 212 tysięcy i tu w poszczególnych latach, to będą w 4 latach, to jest rozłożone na kwoty rat rzędu 15 tysięcy, więc nie jest to jakieś straszne obciążenie dla danego roku, tak? A w tym roku, no w tej chwili nie jesteśmy w stanie całościowo tego zobowiązania zapłacić. I następne raty, ostatnie będą po 75 tysięcy, to już jest rok na 2020 i 2021.
Poza tym były zmiany w planie dochodów i wydatków związane z pozyskaniem środków przez szkoły, tutaj Szkołę Podstawową w Staświnach i Zespół Placówek Oświatowych w Miłkach na dofinansowanie z Fundacji Ochrony Wielkich Jezior Mazurskich, jak również zmiany spowodowane są decyzjami wojewody warmińsko-mazurskiego. Tutaj jest dotacja z przeznaczeniem na zwrot podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego. Następna zmiana dotyczy wypłat zryczałtowanych dodatków energetycznych za pierwszy kwartał, jak również dofinansowaniem wypłat zasiłków okresowych i wypłat zasiłków stałych. Również w międzyczasie wpłynęła decyzja wojewody warmińsko-mazurskiego w sprawie realizacji zadań związanych z utrzymaniem przez gminę grobów i cmentarzy wojennych. Również w związku z wyborami na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej nastąpiły zmiany wynikające z wprowadzenia wypłat zryczałtowanych diet członków komisji, jak i wypłat związanych z obsługą wyborów. I to pokrótce wszystko jest, wszystkie zmiany, które miały wpływ na wieloletnią prognozę, jak i na zmiany w budżecie.
Dziękuję bardzo.
I do tego opinia jest Komisji Rozwoju Gospodarczego i Budżetu i Finansów za zmianami w wieloletniej prognozie finansowej.
Pytania?
Była, wszyscy obecni byli, głosowali za, pozytywnie za tym i zaopiniowanie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy, jak pani skarbnik przedstawiła, tak samo jednogłośnie były opinia za, pozytywna.
Pozytywna, jedna i druga, tak?
Tak.
Czy jeszcze jakieś pytania ze strony Rady? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do procedury podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozie finansowej uchwalonej na lata 2015-2021? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Uchwała została podjęta jednogłośnie.
Punkt kolejny, dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2015. Czy może jeszcze jakieś pytania? W takim razie, kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian budżetu gminy na rok 2015? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt kolejny. Podjęcie uchwały w sprawie przeprowadzenia konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Miłki dotyczących wieloletniego programu współpracy. Trafiła do mnie wersja poprawiona. Może pani sekretarz wyjaśni, jakie zmiany.
Tak. To znaczy tak, pierwsza uchwała dotyczy konsultacji w sprawie wieloletniego programu współpracy.
Tak, a kolejna statutu.
Tak. Proszę Państwa, na sesji kwietniowej podejmowaliście Państwo uchwałę dotyczącą zasad przeprowadzania konsultacji. Niestety ta uchwała została opublikowana dopiero 19 maja, a zatem wejdzie w życie po upływie 14 dni, czyli wejdzie w życie dopiero 3 czerwca. My natomiast musimy przekonsultować wieloletni program współpracy i taka sama sytuacja dotyczy zmian statutu w zakresie inicjatywy wprowadzenia do statutu inicjatywy uchwałodawczej mieszkańców gminy. Dlatego też chciałabym, żebyście Państwo na dzisiejszej sesji podjęli uchwałę o przeprowadzeniu konsultacji społecznych na podstawie jeszcze uchwały z 2006 roku, ponieważ na dzień dzisiejszy uchwała podjęta przez Państwa nie obowiązuje. Natomiast powodem takiego pośpiechu jest fakt, że 15 czerwca kończy nam się projekt i jednym ze wskaźników tego projektu jest podjęcie uchwały o zmianie statutu i przyjęcie przez Radę wieloletniego programu współpracy. Także jeżeli tę uchwałę, że tak powiem, konsultację przeprowadzimy, zaczniemy przeprowadzać już w dniu dzisiejszym, to zakończą się konsultacje 10 czerwca i 12 czerwca będziecie mogli Państwo podjąć uchwałę przyjmującą, że tak powiem, program i zmianę statutu.
Takie są powody. Dlatego wyjaśniam, bo nie będziecie Państwo tutaj wiedzieli, dlaczego to Pani Wójt nie wydaje zarządzenia w sprawie konsultacji, uszczegóławiając te wszystkie elementy, tylko znowu Państwo podejmujecie tę uchwałę. Ponieważ w poprzedniej uchwale dotyczącej konsultacji każdorazowo Rada Gminy decydowała, w jakiej formie, w jakim dniu, od kiedy, na jakim terenie konsultacje są przeprowadzane. Dlatego też taki charakter ta uchwała, te dwie uchwały dzisiejsze mają. W przyszłości, zgodnie z, jeżeli wejdą 3 czerwca uchwalone przez Państwa zasady, to uszczegółowienie będzie już należało do Pani Wójt. Także w przyszłości Pani Wójt zarządzeniem będzie te wszystkie elementy określała, już nie zawracając szczegółami Państwu głowy. Także mam taką prośbę, żeby po raz ostatni te dwie uchwały <laughs> takie szczegółowe podjąć w zakresie konsultacji. I co do statutu, i co do wieloletniego programu. Jest załącznikiem jest oczywiście ankieta i załącznikiem jest wieloletni program współpracy. Tutaj propozycja jest taka, żeby do 10 czerwca mieszkańcy wszyscy mogli się wypowiadać na temat tego wieloletniego programu współpracy. Natomiast jeżeli ten dokument już będzie miał taki kształt ostateczny, to no dobrze by było w czerwcu jeszcze pod koniec, w połowie czerwca, gdzieś koło 12 podjąć uchwałę przyjmującą wieloletni program. I statut podobnie, to są dwie właściwie takie same uchwały, tylko inne dokumenty są konsultowane.
Czy jakieś pytania jeszcze w stronę Państwa radnych? W takim razie bardzo proszę o opinię komisji.
Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Turystyki pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie przeprowadzenia konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Miłki dotyczących wieloletniego programu współpracy.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś ma wolę zabrania głosu? W takim razie przechodzimy do procedury podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przeprowadzenia konsultacji społecznych wieloletniego programu współpracy gminy Miłki z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule 3 ust. 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na lata 2015-2017. Bardzo proszę o podniesienie ręki. Stwierdzam jednogłośnie podjęcie uchwały.
Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie przeprowadzenia konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Miłki dotyczących zmian w statucie gminy Miłki. Myślę, że chyba temat znany Pani Skarbnik.
Znaczy, ja może jeszcze tylko dodam tutaj w tym przypadku, ponieważ komisja statutowa nad tym jednym paragrafem obradowała, więc jakby taki kształt ten zapis ma paragraf
Którym?
42.
42 statutu. Natomiast Państwo wcześniej dostaliście jakby wymienione w punktach zmiany wypracowane do statutu przez organizacje pozarządowe działające na terenie naszej gminy. Odbyło się kilka spotkań, ostatnie takie podsumowujące z panią wójt. I jakby to jest propozycja, która wypłynęła od organizacji pozarządowych, wypracowana na spotkaniach i tę propozycję jeszcze Komisja Statutowa, że tak powiem, ubrała w szaty takie inicjatywy uchwałodawczej, tak, tego paragrafu 42, przy czym ten paragraf 42 został rozwinięty o tę część, ustęp drugi w ogóle się nie zmienił, jest dokładnie taki sam jak był, natomiast ustęp pierwszy się zmienił
To dotyczy inicjatywy uchwałodawczej.
Nie Tak.
i kolejne tam punktacja troszeczkę się zmieniła. Że bez, że tak powiem, komisja nie robiła tam rewolucji wielkiej w tym paragrafie.
Czy jeszcze jakieś pytania ze strony Państwa radnych?
Oczywiście ten paragraf 42 będzie podlegał konsultacjom, więc jakby jest jeszcze możliwość, że tak powiem.
To jest dopiero uchwała o przystąpieniu do konsultacji. To jeszcze rzecz jasna nie jest.
Tak, tak.
Nie jest zmiana.
Nie zmiana.
To tak, to dwuznaczne ze zmianami.
Mhm.
Pytania jeszcze? W takim razie bardzo proszę o opinię komisji.
Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Turystyki pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie przeprowadzenia konsultacji społecznych w sprawie zmiany statutu gminy Miłki.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do procedury podjęcia uchwały. Pytania jeszcze jakieś, panie radny?
Nie, nie.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przeprowadzenia konsultacji społecznych w sprawie zmiany statutu gminy Miłki? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Stwierdzam jednogłośne podjęcie uchwały.
Punkt 12. Podjęcie uchwały w sprawie współdziałania Gminy Miłki ze Stowarzyszeniem Wielkie Jeziora Mazurskie 2020 w zakresie wspólnej realizacji projektów wynikających ze strategii rozwoju Wielkich Jezior Mazurskich. Tu widzę, jakąś prezentację mamy. To teraz będzie, czy później, czy...
To znaczy, proszę Państwa, ten dokument jakby Państwo znacie, bo to nie jest nowy dokument, on jest dostępny na naszej stronie.
On jest dostępny na... Tak.
Ostatnio był zmieniany chyba w styczniu i w tej chwili każdy z Państwa tak na pewno otrzymał wcześniej, natomiast teraz takim dodatkowym elementem do strategii jest ocena oddziaływania na środowisko.
Ale to chyba każdy otrzymał, mi się wydaje.
Ten dokument również został zamieszczony na naszej stronie internetowej i był cały czas, że tak powiem, rozłożony w sekretariacie, chociaż ja przynajmniej nie zauważyłam jakiegoś większego zainteresowania ani ze strony mieszkańców tym dokumentem. Konieczne było przygotowanie oceny oddziaływania na środowisko do strategii, aby ten dokument był pełny. Oczywiście ta ocena oddziaływania na środowisko to jest taka ocena ogólna do strategii. Ona jakby sama w sobie w przypadku prowadzenia jakichś konkretnych inwestycji, gdzie wymagana będzie ocena oddziaływania szczegółowa, to jeszcze taki dokument będzie w formie decyzji administracyjnej przygotowywany. Natomiast no, nie wiem, czy Państwo chcecie tę strategię oglądać tutaj, <laughs> żeby przeprowadzać jakąś prezentację, czy...
Może tylko krótko jeszcze uzupełnię, że niektóre przedsięwzięcia, które są zawarte w tej strategii Wielkich Jezior Mazurskich, one są pozakonkursowe. I ponieważ no, trwają już ten harmonogram jakby stały z Urzędem Marszałkowskim został ustalony, w związku z tym na początek idą właśnie te przedsięwzięcia pozakonkursowe. Nas dotyczą przede wszystkim to przedsięwzięcie dotyczące budowy ścieżki rowerowej, jak Państwo tam zapoznawali się wcześniej. I również uczestniczymy w tym przedsięwzięciu Siedem Cudów Mazur i Cyfrowe Mazury. To jakby te takie przedsięwzięcia, które według harmonogramu będą w pierwszej kolejności realizowane. Następne przedsięwzięcia są pozakonkursowe. Niemniej, no, tak jak informowałam Państwa, z niektórych niestety najprawdopodobniej nasza gmina wypadnie. Mówiliśmy tutaj o rewitalizacji, tak? Z doniesień ostatnich, chociaż tak naprawdę no, nie ma jeszcze pewnych informacji stuprocentowych, ale firma, która wygrała przetarg na prowadzenie projektów dotyczących rewitalizacji, poinformowała nas tutaj w urzędzie, że po prostu gminy wiejskie wypadną ze względu na to, że przy małej liczbie mieszkańców nie będą spełnione wymagane wskaźniki. Nie osiągniemy po prostu tych wskaźników. Wypadliśmy też niestety z kontynuacji masterplanu, która w odniesieniu do naszej gminy dotyczyła budowy kontenerowej oczyszczalni ścieków w Konopkach Nowych, ze względu na to, że przystępując do aglomeracji, no, przekroczyliśmy ten wskaźnik 10 tysięcy RMM-ów. Pozostałe przedsięwzięcia, tak jak powiedziałam, będą to przedsięwzięcia konkursowe. Natomiast te pierwsze pozakonkursowe, no, tempo pracy jest bardzo szybkie, stąd też prośba o podjęcie uchwały, która jest konieczna do tego, żeby przygotowane zostały tak zwane preumowy, tak? Musimy podpisać. No jak widzicie Państwo, jesteśmy w strategii i pewne zadania musimy po prostu realizować wspólnie z wszystkimi gminami, czy powiatami, które weszły w skład Stowarzyszenia Wielkie Jeziora Mazurskie 2020. Jeżeli chcecie Państwo przypomnieć sobie te przedsięwzięcia ujęte w strategii, jesteśmy w stanie tutaj w tej chwili wyświetlić. Jeżeli Państwo znacie, bo na stronie, tak jak już wspomniała Pani sekretarz, na stronie zarówno stowarzyszenia, jak i tutaj naszej strony gminy ten dokument.
No to są obszerne dokumenty, to
Tak, tak,
To jest taki
jest nawet
bardzo.
dokument, tak.
odsłania te.
A ten projekt Cyfrowe Mazury nas obejmie? Bo z tego, co mówił pan Bojarski, Cyfrowe Mazury, to wykluczane są gminy, które miały inwestycje tej telekomunikacji.
Jaki? Projekt był prowadzony przez Urząd. To ja powiem tak. Proszę Państwa, ten projekt nas nie obejmuje. On już się kończy, dlatego że u nas była realizowana inwestycja przez Telekomunikację Polską, TPSA. W takiej samej sytuacji jest kilka gmin na terenie województwa warmińsko-mazurskiego i ja ostatnio uczestniczyłam w takim spotkaniu w powiecie giżyckim. To były takie malutkie, małe spotkania organizowane przez Urząd Marszałkowski, powiatowe i tak żeśmy ustalili, aczkolwiek z Urzędem Marszałkowskim, bo Orzesza akurat nie było, Orzysz jest w podobnej jak my sytuacji i jeszcze kilka gmin na terenie województwa warmińsko-mazurskiego, że spróbujemy wystąpić z jednym takim wspólnym pismem, ponieważ jakieś pojedyncze rozmowy z Orange już w tej chwili nie dają żadnego rezultatu. Natomiast chcemy wystąpić wspólnie, kilka gmin tych właśnie pominiętych, no, żeby w przyszłości, ponieważ ta inwestycja się kończy, żeby Orange też, że tak powiem, zainteresowało się naszymi gminami, ewentualnie przynajmniej nam udzieliło informacji, w jakim stanie ta inwestycja nasza rozpoczęta i niezakończona jest. Także Urząd Marszałkowski tutaj zadeklarował, że pomogą nam nawet to pismo wspólne przygotować, ponieważ no, mają, że tak powiem, większą wiedzę na temat Tych w ogóle inwestycji sieciowych takiego rodzaju.
Ten kontakt bardzo utrudniony później był, pamiętam.
No tak, to staraliśmy się kilkakrotnie dowiedzieć, no okazało się, że TEPSA, że tak powiem, nie udzielała odpowiedzi, były obietnice.
TEPSA uznała, że projekt został zakończony.
Znaczy oni osiągnęli,
Tam gdzie wykopali działa, to działa. Nie, to napisali kwit, że już został zakończony.
oni byli zmuszeni do osiągnięcia pewnych wskaźników i w momencie, kiedy te wskaźniki osiągnęli, po prostu chyba zaprzestali tej inwestycji i tyle. No. Ja myślę, że bo ja nawet nie wiem, czy niektóre, wiem, że do niektórych domostw zostały dociągnięte kable do domów, także i wszystko działa, czyli Państwo
No i działa. Działa.
Może połowa gminy, nie?
częściowo ta inwestycja została zrealizowana.
Tak, u nas centralnie 2/3 wioski.
No a reszta nie dociągnięta.
U nas są wioski, gdzie w ogóle nie byli.
No gdzie są, na niektórych miejscowościach są instalacje, ale nie działają.
U nas jest i działa.
U nas jest, ale ograniczona ilość mieszkańców.
Przy czym, proszę Państwa, ta inwestycja Urzędu Marszałkowskiego to jest tylko budowa sieci. To tam nie przewiduje się w tej inwestycji, że tak powiem, ostatniej mili, czyli podłączania do domów. To już będą musieli zrobić operatorzy, o ile wejdą. Tego jeszcze Urząd Marszałkowski nie wie, jakie będzie zainteresowanie i czy w ogóle będzie.
I kto ich wyłoni i jacy będą, tak.
Tak. I czy w ogóle będą chętni. Także no, mają wszyscy nadzieję, że będą. Teraz my nie mamy tego problemu, ale te gminy, w których ta inwestycja jest, zmagają się z innymi problemami, bo muszą, że tak powiem, ustalać zniesienie opłat drogowych, bo <laughs> chcą, że tak powiem, Urząd Marszałkowski chce troszeczkę obniżyć koszty, więc obniżenie podatków, tu gdzie inwestycje zostały prowadzone, także oni mają trochę z tym związane problemem. <laughs> Nas rzecz nie dotyczy, ponieważ przez teren naszej gminy w ogóle nie przebiega ta sieć.
Czyli ten dokument Wielkie Jeziora Mazurskie Strategia jest takim dokumentem strategicznym, na podstawie którego gminy, samorządy będą mogły aplikować o środki. Przede wszystkim, bo środki dotyczą regionalnego programu operacyjnego, tak? Czyli taki jeden wspólny dokument umożliwi aplikowanie środków w różnych tych przedsięwzięciach. I stąd też propozycja tutaj uchwały dla Państwa przyjęcia tego dokumentu.
Czy jakieś pytania jeszcze? Myślę, że chyba nie ma konieczności zapoznawania się tutaj z prezentacją.
W takim razie bardzo proszę o opinię komisji.
Teraz strategia? Nie. Punkt. Strategia?
Tak, tak. Wielkie Jeziora.
Aha. To Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Turystyki pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie przyjęcia dokumentu Wielkie Jeziora Mazurskie 2020 strategia.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie współdziałania gminy Miłki ze
To pierwsze. Bo to są dwie, jedna w sprawie współdziałania, przyjęcia dokumentu.
Tak, ale na razie.
Ale pozytywna opinia była w sprawie dokumentu.
I ten i ten jest pozytywny.
Kto z Państwa radnych jest w sprawie współdziałania gminy Miłki ze Stowarzyszeniem Wielkie Jeziora Mazurskie 2020 w zakresie wspólnej realizacji projektów wynikających ze strategii rozwoju Wielkich Jezior Mazurskich? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Uchwała została podjęta jednogłośnie.